Obsługa faktur sprzedaży. Jedną z podstawowych funkcjonalności programów Hogart KSeF jest możliwość zarządzania fakturami sprzedaży. Funkcję uruchamiamy ikoną z belki po lewej stronie okna programu. Obszar faktury sprzedaży zawiera m.in. funkcjonalność, która pozwala na import faktur do bazy danych programu Hogart KSeF. Faktury mogą być importowane na wiele sposobów. Mogą być pobierane z istniejącej bazy danych faktur organizacji, np. z programu finansowo-księgowego organizacji, za pomocą zapytań w języku SQL. Mogą być importowane z plików XML zgodnych ze specyfikacją ustrukturyzowanej faktury elektronicznej Ministerstwa Finansów. Faktury mogą być importowane z plików programu Excel. Możemy tu skorzystać z rozbudowanego wzoru przygotowanego przez firmę Hogart. Wzór ten zawiera cały ustrukturyzowany model faktury zgodny ze wzorem Ministerstwa Finansów, ale można także zdefiniować własny szablon. Faktury mogą także być importowane za pomocą Hogart KSeF API. Dedykowany interfejs pozwala na oprogramowanie przepływu danych z dowolnego źródła. Istotną zaletą programu jest możliwość automatyzacji importu faktur za pomocą wbudowanego do aplikacji modułu harmonogramu zadań. Aplikacja działa wtedy samodzielnie i wymaga obsługi tylko w przypadku wykrytych błędów w fakturach, które wymagają interwencji użytkownika. Statusy wykonywanych operacji oraz informacje o występujących błędach mogą być wysyłane mailem do wskazanych osób. Zaimportowane faktury można poddać walidacji także na wiele sposobów. Walidacji według schematu Ministerstwa Finansów, która warunkuje przyjęcie faktury do Krajowego Systemu eFaktur i nadanie jej numeru KSeF. Użytkownik może sam określić dodatkowe reguły dla swoich faktur za pomocą wbudowanego systemu reguł i walidacji. Dodatkowo program Hogart KSeF można zintegrować z bazami danych czynnych podatników VAT Ministerstwa Finansów oraz białą listą. Pozwoli to na weryfikację, czy kontrahent jest płatnikiem VAT i czy jego dane są prawidłowe. Takie rozwiązanie pozwoli uniknąć wpisania do Krajowego Systemu eFaktur błędnych danych związanych z nieaktualnymi danymi firm kontrahentów. Program umożliwia także edycję danych faktury oraz dołączanie załączników do faktur.
Przed zatwierdzeniem eksportu do Krajowego Systemu eFaktur wszystkie faktury są weryfikowane pod względem poprawności ze schematem faktury ustrukturyzowanej Ministerstwa Finansów. Pozwoli to uniknąć sytuacji, gdy braki lub błędy nie pozwolą na wpisanie faktury do Krajowego Systemu eFaktur. Program Hogart KSeF automatycznie uzupełnia numery KSeF faktury korygowanej na podstawie numeru własnego faktury. Obecnie Ministerstwo Finansów oprócz środowiska produkcyjnego w celach wdrożeniowych udostępniło także środowisko testowe i demonstracyjne. Oprogramowanie Hogart KSeF pozwala na komunikację z wszystkimi środowiskami Ministerstwa Finansów, co ułatwia wdrożenie programu oraz szkolenie personelu. Faktury mogą być wysyłane pojedynczo, ale także wsadowo, czyli wiele faktur w jednej paczce. Program sam dzieli faktury na odpowiednie paczki zgodnie ze standardami Krajowego Systemu eFaktur. Po wysłaniu program pozwala na sprawdzenie statusu wysyłki. Można pobrać nadane fakturom numery KSeF, daty przyjęcia wystawianych faktur oraz UPO, urzędowe poświadczenie odbioru. Program Hogart KSeF umożliwia zaawansowany podgląd statusu faktur wysłanych do Krajowego Systemu eFaktur. Można te faktury grupować, filtrować i modyfikować wygląd siatki prezentującej dane. Nawet na tym etapie do faktur możemy dołączyć załączniki w postaci plików w dowolnym formacie. Dostępny jest podgląd wydruku faktury zarówno w formacie Ministerstwa Finansów, jak i według własnego szablonu. Udostępniona także została możliwość automatycznej wysyłki do kontrahentów poprzez pocztę e-mail informacji o wystawionych w systemie KSeF fakturach wraz z załącznikami. Program Hogart KSeF umożliwia eksport faktur w wielu formatach, takich jak formaty programu Excel, CSV, TXT. Dodatkowo za pomocą poleceń języka SQL lub własnego API Hogart KSeF można udostępnić numery faktur nadane przez Krajowy System eFaktur do źródłowych systemów finansowo-księgowych organizacji. Cały proces importu danych z systemu finansowo-księgowego można zautomatyzować w taki sposób, żeby odbywał się w pełni automatycznie bez udziału operatora. Import odbywa się według ustalonej konfiguracji harmonogramu. Po odpowiedniej konfiguracji program wysyła do operatorów raporty o przebiegu poszczególnych procesów importu za pomocą powiadomień wysłanych pocztą e-mail.